Dzień dobry. Dzisiaj Finlandia. Proste. Te dwa słowa, ale szczególnie to drugie, no ale bardzo ważne dla mnie i oczywiście z tej Finlandii będzie dużo w tym roku, podejrzewam, bo już ten początek roku fiński jest bardzo dobry. E, luty był niesamowicie mocny. No i właśnie w tym lutym wyszedł jeden z mocniejszych punktów tegorocznych jak dotąd, czyli nowy krążek Norrhem. No i o nim dzisiaj powiem kilka słów. Zapraszam. Norrhem to może nie jest dla mnie pierwszy wybór, jeśli idzie o Finlandię, ale jest to zespół, który bardzo cenię, lubię, bardzo lubię. No a wiecie, pierwszy wybór, jeśli idzie o Finlandię u mnie, no to jest zawsze też trudny z drugiej strony, bo tyle jest tych fińskich zespołów, które bardzo lubię, szanuję i często słucham, że to naprawdę nie jest proste, więc nawet bycie w tym drugim wyborze fińskim u mnie, to i tak jest bardzo wysokie miejsce w jakichkolwiek rankingach, aczkolwiek takowych nie prowadzę. Norrhem to zespół, który już ma na koncie cztery pełniaki, ponieważ ten najnowszy, wydany w lutym przez Out of the Dungeon, jest czwarty. Oni jeszcze poza tym, co tam wydali, dwa splity, koncertówkę, demo, epkę. Wszystkie te rzeczy mam, bo bardzo ten zespół lubię. No i po prostu wstyd ich nie mieć. Przynajmniej w moim przypadku, bo oczywiście nie każdy musi je posiadać, nie każdy musi lubić Norrhem. Ja lubię, gdyż to jest y, trochę fińska tancbuda, trochę podniosłość, trochę melancholijność, ale przede wszystkim y, to, co w metalu jest przecież też ważne, dobra jazda do przodu. No i na Aurinko ja teräs, bo tak zatytułowany jest ten album, Norrhem nie odchodzi od swojego stylu, gra dalej to, co grał wcześniej, z jednym tylko wyjątkiem. Mam o, odnoszę wrażenie i w zasadzie jestem, no, jestem tego pewien, ten album jest bardziej ponury od poprzedników. On nadal składa się z kompozycji, które bujają, które niosą do przodu, ale atmosfera tego krążka jest dużo bardziej ponura. A sam album prezentuje się bardzo ładnie. No niestety digipack, ale sam jego wygląd, wydanie, ten karton użyty do tego, no naprawdę robi fajne wrażenie. Graficznie też jest bardzo ładnie. W środku nie ma książeczki, no ale to się wszystko rozkłada tak, że są teksty. Srebrny dysk, co ja bardzo lubię, doceniam. Także wizualnie jak najbardziej jest ok.
Aurinko ja teräs to czterdzieści jeden minut muzyki, osiem kompozycji. I oczywiście jest tutaj trzy czwarte tego materiału to stary, dobry Norrhem. To jak sami słyszeliście, jest oczywiście Norrhem i tutaj nie ma w ogóle żadnej dyskusji. Oni mają e, ciekawy ten swój styl, dosyć oryginalny. Gdzieś tam w pobliżu można by umiejscowić momenty Goatmoon, ale tylko momenty. Dużo bliżej na przykład też e, Norrhem jest Sielun Vihollinen, aczkolwiek w Norrhem właśnie na tym ostatnim albumie tej skoczności, tej wesołości jest dużo mniej. Oczywiście z tą wesołością to ja troszkę sobie teraz płynę, bo to, że coś jest skoczne, to jeszcze nie znaczy, że z automatu musi być wesołe i muzyka Norrhem wcale też nigdy nie była jakaś taka bardzo wesoła, ale oni w swojej twórczości mieli jednak dużo takich fragmentów, które można by uznać za właśnie dosyć takie taneczne i wcale nie przesiąknięte jakąś wielką dawką nienawiści, złości i tak dalej, i tak dalej. Tutaj też to wszystko oczywiście występuje, ale jest to wszystko spowite atmosferą ponurą. Ten album jest dużo bardziej mroczny, ten album jest dużo bardziej hmm, e, zamyślony momentami. E, ten album jest dużo bardziej klimatyczny wręcz bym powiedział od poprzedników, bo tutaj mm, ta powierzchowna e, wesołość, taneczność i skoczność jest naprawdę obciążona bardzo dużą dawką mroku. Mroku, tęsknoty, nostalgii, ale czasami też i podniosłości, do tego jeszcze dojdę. Natomiast to nie zmienia faktu, że nadal mamy tutaj naprawdę momenty hitowe.
No akurat ten numer to jest w ogóle największy sztos na tym albumie. Bardzo on chwyta, a ten motyw, który przed chwilą słyszeliście, no po prostu coś pięknego. Bardzo fajne też użycie klawiszy. W ogóle jest ich tutaj mniej według mnie niż na poprzednich krążkach Norrhem. Są oszczędniejsze, mają też mniejsze spektrum jakby swoich dźwięków, ale to według mnie działa tylko i wyłącznie na plus, bo fajnie podkreślają, są z głową po prostu użyte, fajnie podkreślają, czasami oczywiście tak jak na poprzednich albumach też budują melodię, ale jednak biorą w tym mniejszy udział niż kiedyś. Nie zmienia to faktu, że są obecne i bardzo dobrze, bo jakoś trudno mi sobie wyobrazić Norrhem bez klawiszy.
Aurinko ja teräs. Kuomun hengen väistystä. Aurinko ja teräs. Soturin tie kunniaan, matkan päässä odottaa. Hän uljas kuolema. Tunne kuohun veressäin, se kutsuu taisteluun. Aurinko ja teräs.
No to oczywiście poza samymi klawiszami bardzo fajnie użytymi, też przykład kolejny bardzo chwytliwego fragmentu, ale też z drugiej strony mam wrażenie, że tej chwytliwości na Aurinko ja teräs jest mniej niż na poprzednich albumach. Elonkehrä była taka już naprawdę naładowana tym. Tutaj tego jest jakby mniej, ale to też wynika z tego tytułu, iż ten album jest po prostu e, nasiąknięty, przesiąknięty właśnie tym e, ponurym klimatem, tym mrokiem. E, Jest tutaj też trochę takich kompozycji, które wyróżniają się w całej dotychczasowej e, twórczości Norrhem. Jest trochę zwolnień, są numery, które, znaczy są numery, jest numer, który jest wręcz balladowy, bym powiedział. Są momenty ku zadumie jak najbardziej, ale są też momenty bardzo podniosłe. No bo Norrhem to jednak trochę takiej atmosfery też bojowej zawsze było, trochę takiej atmosfery do szturmu, no i na tym albumie nadal to oczywiście jest.
Jotka ennen meitä kaatuivat taistellen.
Także podsumowując, ten krążek nie wnosi żadnej rewolucji do stylu Norrhem i bardzo dobrze. Natomiast pokazuje, że panowie w tym swoim stylu, w tym swoim ogródku potrafią jeszcze wyhodować coś, co ten ogródek ubarwi, doda mu jeszcze smaku i też troszkę potrafią ten styl stonować. Oni rozwijali go, rozwijali go. Myślę, że Elonkerjä w pewnym momencie już dotykała granicy tej skoczności, tego użycia klawiszy i teraz jakby tak troszkę odbili się od płotu i wracają w stronę początków, stosując więcej właśnie gitarowych struktur w tych utworach, troszkę wycofując klawisze, troszkę dodając właśnie więcej tego mroku. Jest to tak naprawdę chyba najbardziej black metalowy album Norrhem do tej pory. I album, który może nie chwycić od razu niektórych. Mnie chwycił od razu, ale to też dlatego, że ja po prostu jestem dużym fanem Norrhem. Natomiast on też nie od razu może chwycić, bo mówię, nie jest tak bardzo przystępny, nie jest tak bardzo przebojowy, nie jest tak bardzo chwytliwy. Ale zarazem jest bardzo dobry, trzyma Norrhem na właściwej ścieżce. Także ja bardzo, ale to bardzo polecam ten krążek i w ogóle twórczość Norrhem, bo jeśli ktoś nie zna, to myślę, że naprawdę warto nadrobić. Bardzo mocna premiera tegoroczna. Bardzo możliwe, że ten album znajdzie się w podsumowaniu roku, ale do końca roku jest tak daleko, że trudno teraz wróżyć z fusów. Dziękuję bardzo. Do następnego.